Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zaktualizujemy sobie te, o te oto maluchy, które w ostatnim odcinku odpakowaliśmy. Stwierdziłem, że filmy będę wrzucał raz na tydzień w sobotę, codziennie. Yy, wydaje mi się, że raczej nie będzie jakichś żadnych bonusów yy, typu, że wrzucę film we wtorek, ale myślę, że za jakiś czas będą dwa filmy w tygodniu. W co wątpię, <laughs> ale kiedyś na pewno tak się wydarzy. Czy bez zbędnego przedłużania zabieramy się do roboty. Tutaj mamy Neotele Incei Gold, który zrobił bardzo ładną kryjóweczkę. Siedzi tutaj, jest naprawdę bardzo malutki. Wy go nie widzieliście, bo ostrożnie nie mogę złapać. Bo ja mi się telefon na go przekładałem. Jest, widać go chyba. Ostrość, widać go trochę. Widać. Zrobił sobie piękne takie gniazdko. Yy, tak jak typowe dla Neotele Incei, czyli pajęczyna i nora w środku. Myślę, że sobie nakarmimy też niektóre z pajączków. Też nie wiem, jak to wyjdzie, bo to będzie moje pierwsze karmienie. Ale naprawdę bardzo ładnie sobie nory zrobił. No jak widzimy, ta pajęczynka jest taka... Musiał dużo się napracować, jak jest, bo to jest jeszcze maluszek, naprawdę musiał się napracować. A zrobił to w jedyne pięć dni, więc naprawdę widać, że ten pająk bardzo dużo pajęczynuje. I jeszcze chwila i zrobi dużo, dużo więcej. Tak się prezentuje kryjówka po otwarciu. Łapie wylęg karaczana. Pierwszy raz będę w ogóle spotykał się z małą, małą karmówką. Jestem ciekaw, jak będzie się łapało. Pierwszy raz. Jestem mega ciekaw, czy będzie ona bardzo szybka, czy może uda się złapać ją bezproblemowo. A pierwszy pająk, którego nakarmię, będzie Neotele Incei Classic. Będziemy łapać oto tą pensetą od Arachno Hobby. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Wygląd jest w miarę precyzyjna, bo już tam parę rzeczy wyjmowałem im z pojemnika, więc wydaje mi się, że powinno pójść gładko. Łapiemy skurczybyka. Mamy karaczankę. I wrzucamy. Ole chwycił. Nie wiem, czy było widać. Naprawdę pięknie. Myślę, że drugiego wrzucę jeszcze dla niego. Radzi sobie bez problemu ten Neotele Incei. Nie wiem, czy było widać, ale tak pięknie zaatakował, że chyba drugiego dostanie w nagrodę. Naprawdę pięknie zaatakował.
Nie wiem, czy widać. W sumie ja też no tele, nie wiem, ledwo widzę. Ale jest naprawdę, naprawdę piękny. Oj, chyba panu już podziękujemy. Albo jeszcze jednego dajmy. Przechodzimy do Karibeny wersji kolor. Neotele zajada. Pięknie zatkową. Nie wiem, czy było widać, ale naprawdę było to przepiękne. U, Karibenka siedzi i czeka na ofiarę. I zaraz ją dostanie. A w ogóle zostawiłem dla niej ten papier. Patrzcie. Dlatego, że ona może teraz sobie zrobić ładny taki jakby hamak, taki typowy dla Kariben. Tutaj jak widać już jest pajęczynka. Taka typowa dla Kariben. Jestem ciekaw, czy będzie robiła coś więcej, czy zostawi po prostu taki sobie hamaczek. Teraz Karibenka posili się karaczankiem. Mamy karaczanka. Rzucamy. Uwaga. Zamykam, bo tutaj już Karibenka... O, złapała. Nie było widać. Już wam pokazuję. Już wam pokazuję. Trzyma świerszcza. Trzyma świerszcza. Jest przepiękna ta karibenka. Młode karibenki są tak piękne, niebieskie. Chwyciła świerszcza bez zastanowienia. O, o, czekajcie, czekajcie. Wyszedł, wyszedł ten. Wyszedł yy, Neoteleńcej. Wyszedł i tutaj z świerszczem, spacer- z karaczanem spacerował. No, pięknie. Pięknie. Przechodzimy do Poe ornaty. Poecilotheria ornata. Największy pająk. Mm, silnie jadowity. Pochodzi z Azji. Chyba z Indii dokładnie, ale nie, nie, nie dam sobie ręki uciąć. Piękny pajączek. Akurat u mnie dosyć spokojny, ale podobno jest najbardziej agresywnym przedstawicielem ornata. Się, Poecilotheria. Jestem ciekaw, bo wygląda ona na najedzoną, ale chyba spróbuję dla niej coś dać. Tak ona się prezentuje. Jest naprawdę bardzo spokojna do tych, do, na razie. O, nie widać. Naprawdę bardzo spokojna. Się trochę w podłoże wtopiła. Nie wykazywała u mnie żadnej agresji, a nawet spokojnie przeszła sama do kliszówki. A prawie taka jest historia z nią, że ja prawie wyrzuciłem, bo myślałam, że ona jest martwa, dmucham na nią, tylko nic. Już byłem zawiedziony, ale jak widać żyje i spróbujemy ją nakarmić. Trochę ją znerwowałem, bo kliszówka mi prawie upadła. Jak widać się troszeczkę poruszyła, już jest delikatnie bardziej nastroszona, <laughs> jakby tak powiedzieć. No i spróbujemy wrzucić karaczankę chyba. Dobra, teraz wystarczy złapać karaczanka. Mamy karaczanka.
O, ale chwyciła. Piękna. Jest naprawdę genialna. Dobra, zamykam, bo to jednak pole. Jest przepiękna. Teraz wam pokażę od boku, bo jeszcze nie mam aż, to nie jestem aż tak, yy, nie jestem aż tak yy, ufny do tej pory. Mimo że jest na razie spokojna. Piękna. Się ta pewnie prawie nie widać, ale jak się przyjrzycie, na pewno zobaczycie. Jest troszeczkę za duża na kulszyszówkę. Myślę, że ją przełożymy. Może jeszcze jedną wylinkę posiedzi, albo nawet nie posiedzi. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No i zapomniałam zrosić dla reszty tamtych pająków. Tutaj mamy Phormingochilus arboricola, uciekinier. Ja go troszeczkę najbardziej się boję, bo jest naprawdę, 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 naprawdę bardzo szybki. No ale myślę, że uda się bez problemu go nakarmić. No także lecimy. U niego trzeba zrosić, bo ma sucho. Łapiemy karaczanka. Przepraszam, że nie włączyłem nagrywanie, ale chwycił. Zaatakował naprawdę pięknie. Przymykamy. Super. Wszystkie pajączki nakarmione. Jestem bardzo zadowolony. To znaczy, że mają się już w miarę dobrze. Tylko jeszcze zrosić. Pięknie wcina. Nie widać tego. Zaraz wam pokażę. Tutaj nasz uciekinier. Na razie nic specjalnego. Czarny, zwykły pająk. Ostrość. Uwaga, dobra. Zwykły czarny pająk. Ale bardzo mi się podoba, nawet teraz. Lubię czarne pająki. Szczególnie takie szybkie. <laughs> Dobra, zroszę i widzimy się. Jak, jak zroszę, to się widzimy. Pokazał, że nie da sobie w kaszę dmuchać. Więc muszę być teraz jeszcze bardziej ostrożny. Zrosiłem. Tak się prezentuje ten pajączek. Jest naprawdę przepiękny. Sobie chodzi, tupta. O, nie widać oczywiście. Chodzi, tupta. Bardzo mi się podoba ten pajączek. Mimo temperamentu. No i pokażę jeszcze, jak wyglądają te karaczanki z bliska. Tak się prezentuje w takiej, w takim pojemniczku. Przechowuję, przechowuję. Jest naprawdę piękne. I czy jakieś jeszcze zmiany na hodowli oprócz tych maluszków? Wydaje mi się, że nie. Ale ja jeszcze poszukam. Zapomniałam jeszcze o jednym pajączku, Psampeus irminia. On by chętnie zjadł taki wylęg. No to wrzucę. Je wylęg, bo też jest dosyć mało, tylko siedzi w troszeczkę większym pojemniku. Jest w noży, więc nie wiem, czy zje na wizji, ale myślę, że warto wrzucić dla niej świerszcz karaczana. Rzucamy.
Idzie do Irminki. No i zaraz wie na pewno. Tylko że jest w norze, to tego pewnie nie zobaczymy. Tutaj gdzieś poszedł karaczan. No i to by było na tyle. Chyba nie zobaczymy Irminki w akcji. W ogóle, w ogóle nigdy nie widziałem, jak ona jadła. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Wam się film, koniecznie zostawcie e, łapkę w górę. Polecam subskrybować kanał, bo filmy pojawiają się w każdą sobotę. Będzie bardziej regularnie. Dzięki za oglądanie. Cześć.